Dzień dobry, dzień dobry. No, cudnie sielski klimat, pogoda jak na samą Ja akurat... Jak narodził się pomysł na budowę właśnie takiego domu w środku lasu?
Jest to okolica, do której przyjeżdżamy od trzydziestu lat. Spędzaliśmy tutaj wakacje. Stwierdziliśmy, że to jest dla nas trochę za mało, żeby przebywać tutaj jedynie latem, więc jest potrzeba wybudowania czegoś, co będzie przynajmniej weekendowo całoroczne.
Na jaki ostatecznie metraż się pan zdecydował?
Najpierw sprawdziliśmy to, czego chcielibyśmy. I z lewej strony mamy łazienkę, z prawej strony mamy sypialnię, a po środku otwartą przestrzeń salonu razem z kuchnią. Rysując ten projekt, udało nam się zmieścić w metrażu trzydziestu metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, natomiast powierzchnia zabudowy domku to jest trzydzieści pięć metrów.
I wiem, że zależało Panu na tym, żeby w jak najmniejszym stopniu ingerować w przyrodę, w las. I w jaki sposób znalazło to swoje odzwierciedlenie w projekcie tego budynku?
Konstrukcja została przewidziana tak, żeby była lekka, żeby była modułowa, żeby była powtarzalna i ten szkielet składający się z kilkunastu ramek drewnianych mógł być postawiony tutaj relatywnie szybko i bez szkody dla otoczenia. To jest drewno konstrukcyjne K V H i obudowa z drewna świerkowego zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz budynku.
To proszę powiedzieć, jakie wymiary ma dom?
Budynek składa się z dwóch części, które są od siebie oddylatowane i każda z tych części jest w wymiarach w cudzysłowie transportowych, czyli ma szerokość dwa przecinek sześć metra i długość około sześciu metrów. I to jest taki wymiar, który można swobodnie zapakować na lawetę i przewieźć w inne miejsce.
Dlaczego w takim razie nie zdecydował się Pan na domek modułowy, który po prostu przyjeżdża gotowy na działkę, tylko na budowę domu w autorskiej technologii i według projektu indywidualnego?
Powód był prozaiczny, nie mogliśmy znaleźć odpowiedniego projektu, odpowiedniego wykonawcy. W pandemii okazało się, że firmy, które produkują tego typu domy, mają bardzo długie terminy realizacji, nie są zanadto elastyczni, jeżeli chodzi o dostosowanie się do naszych potrzeb. Na przykład w domach modułowych trudno oczekiwać, że będzie taras, który umożliwia obejście dookoła budynku, zespolony z budynkiem i nadwieszony nad ziemią. To jest element nietypowy, a każdy element nietypowy stanowi problem dla wykonawcy.
No właśnie, dom wygląda, jakby unosił się nad ziemią i wiem, że to jest nie tylko efekt wizualny, ale również ma to swoje praktyczne zastosowanie.
Drewno nie lubi kontaktu z podłożem, z ziemią, z wilgocią. Najniżej położony element tej konstrukcji jest dwa centymetry nad ziemią. Okazało się, że te dwa centymetry powodują przy tym spadku terenu, że z drugiej strony budynku taras jest nad ziemią około metr, metr dwadzieścia. Ja, posiadając tu ekipę cieśli stolarzy, mogłem na bieżąco reagować. Ten taras, który tutaj widzimy, nie był projektowany, ale okazało się, że trzeba dostawić jakiś kolejny podest. Stąd ten, ten taras, który się pojawił już w trakcie realizacji.
I Pana zdaniem, teraz już z perspektywy czasu, kiedy mieszka Pan w domku, które rozwiązania, jeśli chodzi o układ wnętrz, sprawdza się na co dzień?
Wszystko się sprawdziło. Chcieliśmy otworzyć jak najbardziej widok na las. Dom składa się z tych modułowych ram i ramy zostały wypełnione szkłem. To jest nasza platforma widokowa. My możemy obserwować okoliczny krajobraz, gdzie mamy stawy, gdzie mamy siedliska ptaków. Gniazdują tutaj dzięcioły czarne, przelatują bieliki. Przed chwilą widziałem błotniaka stawowego, mamy tam parę. Był łabędź krzykliwy, czajki, mamy tutaj gniazdujące gęgawy, no, wilgi, dudki, mnóstwo gatunków, które naprawdę można obserwować godzinami.
Ważna jest również izolacja domu, ponieważ mamy tutaj dom całoroczny. Jak w tym przypadku rozwiązał Pan tę kwestię?
Firma, która podjęła się realizacji budynku, również zajmuje się izolowaniem budynku pianką P U R i okazało się, że to będzie rozwiązanie najkorzystniejsze dla naszej realizacji, dlatego że pianka P U R jest relatywnie tania, można uniknąć mostków termicznych, bo ta piana całą konstrukcję bardzo szczelnie wypełnia. Jest lekka, dwanaście centymetrów pianki mamy zastosowane zarówno na dach, na ściany, jak i na podłogę.
Wiem, że dom jest całoroczny. Jak zatem zostało rozwiązane jego ogrzewanie?
W budynku są trzy niewielkie grzejniki elektryczne i one pozwalają ogrzać budynek w ciągu dwóch, trzech godzin od zera. Mamy tutaj również kominek, który pozwala ogrzać no, w godzinę całe wnętrze.
Ile czasu trwała realizacja domu?
Starałem się korzystać z lokalnych wykonawców. Udało się znaleźć ekipę stolarzy, cieśli. Plan był ambitny. Mieliśmy to postawić tydzień, natomiast okazało się, że potrzeba jeszcze dwóch, trzech tygodni więcej, żeby to spiąć, zamknąć tą bryłę i dopiero wtedy można było przystąpić do izolowania i wykonania instalacji i wykończenia wnętrza.
Dom powstał według Pana autorskiego projektu. Jak długo zajęło Panu szkicowanie projektu domu?
Ten dokładnie projekt powstawał, powstał w kilka dni, natomiast droga do tego projektu była długa, zajęła na pewno kilkanaście miesięcy i na pewno wykonałem dziesiątki szkiców zupełnie innych domków, w zupełnie innych koncepcjach. Ostatecznie zdecydowałem się dom uprościć, żeby dom był łatwy w realizacji.
Czy dom zatem spełnia swoją funkcję? Czy faktycznie jest Pan zadowolony teraz z tego projektu?
Dom jest absolutnie fantastyczny, wszyscy się tu dobrze czujemy. Jeżeli mamy czas, to bywamy tutaj czasami dwa, trzy razy w miesiącu.
I wiem też, że lubi Pan tutaj przenosić swoje biuro.
Praca tutaj jest fantastyczna, natomiast mało efektywna.